Firma I B S A jest bardzo dynamicznie rozwijającą się spółką w osiemdziesięciu krajach na świecie i produkty firmy I B S A były też dostępne w Polsce. Naszym flagowym produktem jest Profhilo, który jest bardzo ceniony i przez lekarzy, i przez pacjentów. Natomiast pełna gama produktów, czyli produkty do wypełnienia, Aliaxin, kolejne produkty do mezoterapii Viscoderm, nie były w pełnej krasie dostępne do tej pory w Polsce. Bardzo ciekawe połączenie jest w dziale dermoestetyki, którym w Polsce mam okazję kierować, ponieważ nasza centrala firmy znajduje się w Lugano w Szwajcarii. I tutaj koledzy ze Szwajcarii dają nam taką pewność, precyzję szwajcarskiego rozsądku. Z kolei za dermoestetykę odpowiada zespół włoski. No i tutaj mamy wspaniały włoski temperament, poczucie piękna, estetyki, nawiązania do kultury antycznej, klasycznej. I to powoduje, że dział dermoestetyki w I B S ie jest wyjątkowy. Inauguracja Aliaxinu opiera się mocno o bazę medyczną.
I'm really happy to be here in Varsavia, in Poland, um, and really honored and proud to present the new I B S A filler, Aliaxin, to all my Polish colleagues. I think that they will have a great product, stable and safe, and they could be able to achieve uh, great results with their patients, really natural results and uh, long-term also results. I think that uh, this is really in accord with uh, the I B S A claim that everyone is a masterpiece. So I'm uh, really happy, and I wish my Polish colleagues a very good work.
Ja bardzo się cieszę, że pojawia się ten nowy wypełniacz, ponieważ dotychczas mieliśmy okazję pracować z innym produktem marki I B S A, z produktem Profhilo, który jest preparatem przede wszystkim niezwykle skutecznym, ale co dla mnie najważniejsze, bezpiecznym. I sądzę, że ten preparat, który obecnie pojawia się na polskim rynku i jego wielką zaletą jest to, że nie jest właśnie nowością, tylko w świecie używany jest od wielu, wielu lat.
Ta rodzina wypełniaczy Aliaxin jest o tyle y, fajnie zbudowana i dopasowana, że po pierwsze mamy wiele preparatów, więc możemy indywidualizować terapię, a po drugie te pacjentki tak naprawdę znają te preparaty.
Dobry wypełniacz to tak naprawdę bezpieczeństwo lekarza i pacjenta. Myślę, że tutaj marka o to zadbała, ponieważ produkt przeszedł szereg badań i dla mnie jest to bardzo istotne z punktu widzenia medycznego, ponieważ czuję się wtedy o wiele bezpieczniej, że mogę zaoferować coś i zagwarantować efekty.
Czujemy się ekspertem w, w konstrukcji kwasu hialuronowego. Myślę, że warto poruszyć aspekt odpowiedzialności za produkt, bo od momentu pomysłu, poprzez fazę badań klinicznych, produkcję i komercjalizację odpowiadamy za cały proces.